Proponuję Wam dzisiaj, abyśmy wspólnie wykonali bardzo ciekawy instrument. Instrument pochodzi z Chile. Dawno, dawno temu jeden z szamanów zbudował go po to, by przerwać długotrwałą suszę i wywołać deszcz. Od tego czasu, zarówno w tamtych regionach, jak i na całym świecie, ludzie używają właśnie takiego kija deszczowego już nie tylko po to, by wywołać deszcz, ale również po to, by usłyszeć delikatny dźwięk przesypujących się nasionek, imitujący właśnie delikatne krople deszczu. Dawniej do wykonania takiego instrumentu używano yy, drewnianych tub lub pędów yy, bambusa. Yy, My dostępu do pędów bambusa nie mamy, natomiast yy, w sklepie kupujemy często folie, które są nawijane na takie tuby papierowe. Te tuby to znakomity materiał do budowy właśnie takiego instrumentu. Z jednej strony zabezpieczyłam kij deszczowy. Teraz chcę sprawdzić, które z przygotowanych przeze mnie nasion będzie najodpowiedniejszy, najodpowiedniejsze do yy, mojego instrumentu. Nasypię najpierw nasionka yy, lnu. Wsypię delikatnie do rurki. I sprawdzę, jaki dźwięk będzie wydawał kij deszczowy z użyciem właśnie siemienia lnianego.
Zapamiętam ten dźwięk. Wsypię z powrotem. Teraz nasypię y, ziarenka ryżu i sprawdzę, czy ten dźwięk będzie mi odpowiadał. Ziarenka ryżu są głośniejsze niż ziarenka lnu. Wsypię je z powrotem. Teraz sprawdzę nasionka chia. Jaki dźwięk one będą wydawały? I ten dźwięk chyba najbardziej mi odpowiada. Zostawię nasionka w środku i zabezpieczę drugi koniec kija deszczowego obciętym balonikiem. Żeby dźwięk ziarenek, dźwięk kija deszczowego był bardziej wyrazisty, wbijemy na całej szerokości, na całej długości naszej kartonowej rurki metalowe gwoździki. Postarajcie się, żeby tych gwoździ było jak najwięcej. Obracamy rurkę. Zwróćcie uwagę, że długość gwoździa nie może być większa niż y, szerokość wylotu rurki. Gwoździe muszą być troszeczkę krótsze, bo w przeciwnym razie będą przebijać rurę na wylot.
Spójrzcie, spójrzcie, jak gęsto powbijałam gwoździe. Dzięki nim kij deszczowy nabrał większej delikatności. Słyszycie? Przed nami ostatnie zadanie. Ozdobienie kija. Niech każdy z Was użyje swojej wyobraźni. Wykorzystajcie do tego wszystkiego, co macie w domu. Wybierzcie z tego ten, te elementy, które Wam się najbardziej podobają i które według Was będą pasowały do ozdobienia tego właśnie kija. Ja też zaraz to zrobię. Ja najpierw użyję kawałka filcu. Posmaruję go dokładnie klejem. No. I teraz przykleję posmarowaną część i smaruję dalej. Owijam, owijam. Smaruję dalej.
O. I zwijam do końca. To jest pierwszy etap zdobienia. Tu jeszcze posmaruję klejem, żeby mi się nie rozjeżdżało. I przyciskam. Zastanowię się teraz, czego by tu jeszcze użyć. Znalazłam taki kawałek szarego sznurka. Spróbuję owinąć jedną ze stron kija deszczowego. Posmaruję sobie tutaj klejem, żeby mi się dobrze trzymało. O. I zaczynam owijać. Miejsce przy miejscu. Wystarczy krej-, kręcić kijem. Proszę bardzo. Tutaj zostawiłam sobie na początku taki kawałek, żeby na końcu można było zawiązać, ale jeśli tego nie zrobiliście, to można po prostu podkleić końcówkę później klejem. Spójrzcie, mój kij deszczowy jest już ozdobiony. Chcecie posłuchać, jak brzmi? Posłuchajmy. Miłej zabawy z dźwiękiem.